Wyobraź sobie, że zakończyłeś jakiś ważny etap w życiu. No wiesz, zdałeś sesję, może jakiś egzamin, matury, czy jakieś inne rzeczy. Na pewno towarzyszy temu takie uczucie spełnienia, że w końcu się udało. No właśnie, że w końcu czujesz wolne. Na przykład w moim przypadku to wolne oznaczało powrót do tych złych nawyków. Wiesz, typu granie w jakieś gierki, ja akurat grałem w Lola, oglądanie całych seriali, jedzenie dużych ilości chipsów. Jak byłem trochę starszy, czy jak zacząłem wychodzić z domu, to też imprezowanie czy picie alkoholu. Za każdym razem było dokładnie to samo. Wiesz, wygrywam, gram, oglądam, imprezuję. No i z powrotem. Wygrywam, gram, oglądam, imprezuję. Moment skupienia i znowu co? Gram, oglądam, imprezuję. Szczerze mówiąc, to nie byłem jakoś szczęśliwy, robiąc te rzeczy. Czy wiesz, miałem takie przypływy radości. Na przykład jak zabiłem jakiegoś bohatera w grze, albo zakończyłem oglądanie serialu, bo mój mózg odbierał to jako takie małe zwycięstwa, że o, coś ci się udało osiągnąć. No to wszystko tak naprawdę tylko po to, żeby zapełnić lukę w czasie, aż ktoś da mi jakieś nowe wyzwanie. A swoją drogą, czemu tak przyjemnie nam się ogląda filmy? Czy gra w gry, albo czyta książki? No, z książkami trochę odleciałem. Ale czemu to jest takie przyjemne? No bo główny bohater ciągle ma coś do roboty. Ciągle u niego w życiu coś się dzieje. Wiesz, z jednego problemu przechodzi na drugi problem, z jednego wyzwania na drugie wyzwanie i ciągle u niego coś w życiu się dzieje. Dlatego to jest takie ciekawe dla nas. No bo w fikcji bohaterowie nie wpadają w tą szarą strefę oczekiwania. A my, zwykli śmiertelnicy, już jak najbardziej. No i co z nią zrobić? Jak na nią zaradzić? Powiem Ci dwie sprawy, na które musisz zwrócić uwagę następnym razem, gdy będziesz zbliżał się do końca jakiegoś zwycięstwa, końca jakiegoś etapu, żebyś już nigdy nie musiał wracać do tych złych nawyków i już nie musiał wpadać do tej strefy oczekiwania. A ta strefa oczekiwania to po prostu slot czasu, w którym oczekujesz na jakieś kolejne wyzwania dane przez kogoś innego. Po pierwsze, musisz się przygotować do następnej rundy, no bo wiesz, że ona nadejdzie, zawsze nadchodzi. No wiesz, może być to kolejny egzamin, jakiś turniej, może jakieś zawody, o cokolwiek by to nie było. Musisz tak zakończyć tą teraźniejszą rundę, teraźniejszą walkę, żebyś mógł kontynuować następne bitwy. Tak dla lepszego zobrazowania powiem przykład z życia. Moja mentalność na wcześniejszych latach studiów wygląda mniej więcej tak. Rozpoczyna się sesja, no i rozpoczyna też się moje przygotowanie do sesji. Więc już na samym początku byłem przegranym, bo walka się rozpoczyna, a ja nawet nie wiem, co mam robić. No wyobraź sobie, ile Napoleon by osiągnął, gdyby za każdym razem, gdy szedł na bitwę, wiesz, mówił do swoich oficerów na spotkaniu, no tam nasi się biją, więc co teraz robimy właściwie? Bo żeby wygrywać potyczki, to musisz być na nie przygotowanym. No gdy ja zaczynałem się uczyć na kilka dni przed egzaminem, to oznaczało to oczywiście co? Jedzenie fast foodów i spanie po 2-3 godziny, żeby jak najwięcej się uczyć. No więc oczywiście, że po takich torturach moje ciało chciało odpocząć. A w jaki sposób? No właśnie wracając do tych prostych i starych nawyków. Druga sprawa. Wiesz, że musisz być gotowy na następną bitwę. No czy w naszym przypadku na tą strefę oczekiwania.
Ale zwróć uwagę, że w poprzednim punkcie w ogóle nie nawiązywałem tej szarej strefy. Dlaczego? Po pierwsze, bo tak napisałem w skrypcie, a po drugie, bo opisaliśmy ten slot czasu jako oczekiwanie na nadanie nam wyzwania przez kogoś innego. A właściwie kto nam zabroni sobie samemu nadawać wyzwania? No bo zauważ, że ta strefa oczekiwania zawsze przychodziła po jakichś ważnych etapach, czyli na przykład ferie zimowe albo wakacje. No właściwie kto nam zabroni lepiej wykorzystać ten czas niż na oczekiwanie. Możesz się przecież nauczyć czegoś, co Cię interesuje. Nie wiem, historii, teorii gier, no czegokolwiek. Po prostu coś, nad czym chciałbyś pracować. Może chcesz mieć jakąś wyprawę ze znajomymi, albo jak masz tyle szczęścia, to możesz odwiedzić swoich dziadków, czy nawet do nich zadzwonić. Po prostu już wtedy, przed końcem jakiejś pierwszej bitwy, zastanów się, co będzie twoim następnym wyzwaniem, aby zminimalizować tę strefę oczekiwania. No a w najlepszym przypadku w ogóle ją wyeliminować. Podsumowując, po wygranej strefa oczekiwania, czyli oczekiwanie na nadanie nam wyzwania przez kogoś innego, ta strefa nadejdzie. No bo dotychczas, jeśli się nie przygotowywałeś, to zawsze nadchodziła, więc czemu akurat tym razem miałby być inaczej? Dlatego pamiętaj, żeby planować swoje bitwy, zanim w ogóle nadejdą, a dodatkowo, żebyś trzymał się swojej strategii w jak największym stopniu. Na koniec zakończę cytatem z rozmyślań Marka Aureliusza, który już blisko 2000 lat temu miał podobne przemyślenia. Nie czyń nic bez rozwagi, lecz tylko według zasady dobrze obmyślanej. A jeśli chcesz poznać inne metody, jak wygrywać, oczywiście zapraszam Cię do moich innych filmów na tym kanale. A także do subskrypcji, abyś Ty był na bieżąco i byś pomógł mi dostać się do jak największej liczby osób. A jeśli na poważnie myślisz o zwyciężaniu, zapraszam Cię na spotkanie ze mną. Link jest w opisie. Na dziś powodzenia i do zobaczenia.